Nauczanie domowe, dwudziestego sierpnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety od pierwszego do czternastego. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę. Lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta, pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa. A inni pochwycili jego sługi, znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Bóg zaprasza na ucztę. Zarówno w Starym i Nowym Testamencie mamy wiele tekstów wskazujących na ten rodzaj Bożej działalności i Bożego zamiaru. Królestwo Boże, tak w przypowieści Jezus to pokazuje, to uczta weselna. Weselna uczta, którą wyprawił ojciec swojemu synowi. Ale niestety ci, którzy zostali zaproszeni, odmówili, zlekceważyli to zaproszenie. Myślę, że dzisiaj powodem takiego zlekceważenia i odrzucenia zaproszenia może być nieświadomość, niewiedza. Bardzo wielu ludzi niestety nie widzi tego życia Bożego jako wesela. Czasami widzi jako zbiór praw, czasami widzi jako obowiązki, czasami widzi jako ciężar i coś, co trzeba na siebie wziąć i przyjmować najgorsze uderzenia losu. Nie rozumieją celu Bożego działania. Celu, który jasno jest określony. Jest to radość, ucztowanie i świętość.
Czyżby to święto, to świętowanie nie było doceniane, nie było zauważane? Widzimy, że lekceważenie to pierwszy powód odmowy, a drugi to chęć budowania po swojemu. Ci, którzy się odwrócili, nie tylko odeszli, ale nawet pozabijali posłańców. I słyszymy, że zaproszenie stało w opozycji do własnych zajęć. Jakby uważali, że ich praca jest ważniejsza, że ich działanie jest lepsze, jakby ich styl funkcjonowania jest bardziej poprawny od Bożych zamiarów, planów i dzieł. Ta opozycja, ta niechęć powoduje, że ludzie tracą to, co cenne. Tracą radość życia, tracą możliwość pełnego świętowania i autentycznego szczęścia. Kościół jest zalążkiem i zaczątkiem Królestwa Bożego, takim przedsmakiem. Jeżeli dzisiaj świadomie przyjmujesz zaproszenie od sług Ojca w niebie, od tych, którzy zostali posłani, aby zaprosić, to coraz bardziej możesz już kosztować tych pierwszych darów, tego właśnie przedsmaku Królestwa Bożego, które nadchodzi. Po pierwsze więc potrzebujemy takiej świadomości tego zaproszenia. Przyjmij je. Może głębiej pozwól, aby dotarło do twojego serca. Dalej miej świadomość celu. Celem jest radość, ucztowanie i szczęście. To jest ostateczna perspektywa, w której to wszystko się rozgrywa. A ta możliwość kosztowania to przecież budząca się w sercu nadzieja w różnych sytuacjach i okolicznościach życia. To poczucie bezpieczeństwa w różnych uderzeniach tego świata. Dalej to jest mądrość i światło, które płyną ze Słowa Bożego. I w końcu to możliwość karmienia się ciałem Chrystusa na Eucharystii, na tej uczcie, która nas przenosi do Królestwa. Bóg zaprasza. Odpowiedz i przychodź, by stać się uczestnikiem tej uczty, tej radości i tego szczęścia, które Bóg zaplanował dla ciebie.